Ale wszystko to, co tak jak te głosy po drugiej stronie. Złe głosy, często złe głosy, często strach. Słyszymy strach, bo to, o czym myślimy i to, co się do nas odzywa, my się tego boimy. To jest nasz strach. My słyszymy nasz strach przez to radio. Nasz strach. Demon, diabeł. Tego się boimy, więc jest to nasz strach. To jest strach na wróble. Strach na wróble. I tak jak wam powiedziałem, mój kanał jest prawdziwy. Mój kanał jest prawdziwy. Tutaj nie ma żadnych mistyfikacji. Żadnego. Cześć Teresko, witamy. Przepraszam, Zofia. Zofia, witam ciebie. Dzień dobry. Tutaj nie ma podkładania żadnych głosów. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, to ja staram się wam to wytłumaczyć. Chociaż sam nieraz nie wiem, może czegoś nie rozumiem, ale tutaj nie ma kłamstwa. Nie ma kłamstwa, nie ma czegoś, co... Nie wiem, jak to nazwać.